Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu w ramach Tygodnia Ekologicznego. Dzisiaj przed nami lekcja biblioteczna o śmieciach. Zapraszam. Zaczniemy sobie, moi kochani, naszą lekcję od krótkiego opowiadania. Dawno, dawno temu, a może jednak wcale nie tak dawno, wśród lasów, łąk i pól było niewielkie miasteczko. W miasteczku tym mieszkały dzieci, które bardzo lubiły leśne wycieczki. Pewnego dnia dzieci zapakowały do plecaków soki, zbożowe batoniki, jogurty, owoce oraz przygotowane przez rodziców kanapki. Zabrały także ulubione zabawki, ucałowały rodziców, cmok, cmok, pomachały na pożegnanie i wybrały się na piknik. Szły dróżką przez las, aż dotarły na piękną leśną polanę. Na polanie pachniały kwitnące dookoła kwiaty. Z daleka słychać było piękny śpiew ptaków. Dzieci rozłożyły kocyk, a ponieważ były bardzo głodne i spragnione, wyciągnęły z plecaków ulubione zbożowe batoniki, jogurty i soki. Kiedy się najadły i napiły, papierki i puste butelki, kubeczki od jogurtów zostawiły na trawie. Dzieci rozpoczęły wesołą zabawę. Skakały na skakance, bawiły się w berka i w chowanego. Kiedy słońce zaczęło się chować za horyzont, postanowiły wrócić do domu. Zabrały kocyk, plecaki i poszły. W lesie zrobiło się cicho, ale jakoś dziwnie. Zwierzęta nie chciały przyjść na leśną polanę. Ptaki nie śpiewały, kwiaty smutno zwiesiły swoje główki. Czy macie pomysł dlaczego? Tak, kochani, właśnie tak. Dzieci zostawiły śmieci. Chciałabym wam pokazać bardzo krótką, tutaj taki obrazek, słuchajcie. I tutaj jest bardzo fajnie napisane, ile jaki śmieć lat się rozkłada. Papier, słuchajcie, rozkłada się około sześciu miesięcy, pół roku. Taka wyrzucona przez nas gazeta czy kartka. Eee, niedopałek papierosa. Bardzo często widzę, że ktoś idzie, pali papierosa i go po prostu rzuca. Rozkłada się nawet do pięciu lat. Słuchajcie, jest to bardzo, bardzo długo. Reklamówka foliowa około trzystu lat. Także my już dawno nie będziemy żyć, a ta reklamówka dalej będzie leżeć tam, gdzie ją zostawiliśmy. Szkło w ogóle się nie rozkłada. Tam, gdzie je zostawimy, ono będzie do końca świata i jeszcze dłużej leżeć. Bioodpady natomiast, słuchajcie, taki ogryzek po po jabłuszku, czy, czy skórka po bananie. To jest od dwóch do pięciu tygodni. Także to jest w stu procentach, tak się mówi, biodegradowalne, więc to sobie ziemia wchłonie i z tego ma pożytek. Co nie znaczy, że mamy wszędzie rzucać takie rzeczy. Guma do żucia, kochani, pięć lat. No to jest stanowczo za długo. Puszki aluminiowe albo stalowe, czyli po konserwach albo po napojach, moi kochani, rozkładają się od pięćdziesięciu do stu lat. I na koniec plastik, ale taki grubszy, butelki, właśnie kubeczki po jogurtach. Moi drodzy, od stu do tysiąca lat. Także sami widzicie, że należałoby jednak te śmieci wrzucać w jedno miejsce, żeby one trafiały do, do takich różnych mm, wysy-, na wysypiska, gdzie są sortowane e, jeszcze bardziej niż my to robimy i są po prostu robione z nich rzeczy kolejne, czyli tak zwany recykling, są używane do recyklingu. E, moi kochani, jak myślicie, mm, czy takie pozostawione przez te dzieci e, śmieci w lesie mogą zagrażać zwierzętom? E, myślę, że doskonale sobie zdajecie sprawę, że tak. Takie mniejsze rzeczy, jakieś ptaszki, wiewiórki czy, czy dziki mogą po prostu zjeść. Utknie im to, im to gdzieś w brzuszku i będą bardzo chore, mogą nawet umrzeć. E, jeżeli chodzi o jakieś e, te reklamówki, to również mogą się w nie zaplątać. Mogą i naprawdę takie reklamówki, czy tam e, puszki, po, po konserwy, słuchajcie, mogą te zwierzątka pokaleczyć. Dlatego zawsze idąc gdzieś na wycieczkę, my oczywiście, że możemy sobie wziąć te batoniki, te, te kanapki, te, te jogurty, ale musimy pamiętać o tym, żeby zawsze po sobie posprzątać. No słuchajcie, idziemy na taką wycieczkę, mamy wypchany plecak y, tym jedzeniem, jest on bardzo ciężki. I jakoś dajemy radę dojść do tej polany i zrobić sobie piknik. No to wziąć te śmieci z powrotem, które nawet połowy nie ważą tego, co zatargaliśmy w tamtą stronę, to chyba nie jest żadnym problemem, prawda? A w domu spokojnie rozdzielimy je do tych pojemników, do których należy. Zaraz sobie powiemy, jakie to pojemniki. Najważniejsze pytanie, moi kochani, do jakiego lasu najchętniej wybralibyście się na spacer? Do takiego, gdzie jest zieleń, ptaszki, zwierzątka, czysto, a może Do takiego. Chcielibyście siedzieć tutaj między tymi śmieciami i robić sobie piknik? Nie wydaje mi się. Ja też jestem takiego właśnie zdania. Dobra, przechodzimy, moi kochani, do najważniejszej rzeczy, części naszej lekcji bibliotecznej. Otóż, do jakiego koloru pojemnika wyrzucamy jakie śmieci? Uwaga! Ja jestem pewna, że wy doskonale już znacie te kolory. Nie zawsze jeszcze pamiętacie, dlatego sobie po prostu to powtórzymy. I tak, do zielonego oczywiście wyrzucamy szkło. Do plas- do żółtego wyrzucamy plastik. Do brązowego wyrzucamy rzeczy bio, ale tylko takie surowe, czyli obierki od ziemniaczków, czy tam jakiś zgnity ziemniaczek jest. Takie rzeczy, słuchajcie, wyrzucamy. Nie wyrzucamy do bio ugotowanych ziemniaków na przykład, czy resztek z obiadu, tak? Takich przetworzonych, ugotowanych, upieczonych. Nie wyrzucamy takich rzeczy. Do czarnego wrzucamy wszystko to, co nie pasuje nam do innych kolorów, czyli właśnie na przykład te y, ugotowane ziemniaki, czy resztkę jakiegoś mięska, czy, y, czy słuchajcie, opakowanie, bo do plastiku wrzucamy tak y, na przykład y, rzeczy, tworzywa sztuczne. Ale jeżeli jest to bardzo brudne, czyli na przykład taki papierek po maśle, który nie jest, mówi się potocznie papierek, czyli teoretycznie do papieru, ale jest on taki śliski, więc to nie jest zwykły papier i do tego jeszcze jest brudny, to wyrzucamy do czarnego. Papier taki suchy, czyli kartki, czyli jakaś książka, która się zniszczy, e, wyrzucamy, moi kochani, do niebieskiego, a do czerwonego, i czerwony jest jeszcze dosyć rzadki, wyrzucamy metal. Jeżeli nie mamy czerwonych worków albo pojemników, bo u nas takich na razie jeszcze nie odbierają, to wówczas metal, gdzie wyrzucamy? Do tworzyw sztucznych, czyli do plastiku. Jest to troszeczkę, e, może być, wydawać się troszeczkę zagmatwane, ale powiem Wam, że jeżeli ktoś sobie raz, drugi i trzeci poczyta, co można, a czego nie można, bardzo szybko można to e, zapamiętać i później nie ma już najmniejszego problemu. Mam nadzieję, że po naszej e, czytance i, i po tym, co Wam pokazałam, bo widząc to, słuchajcie, ja się przeraziłam.
I teraz tak sobie myślę, e, próbowałam przypomnieć, czy aby na pewno jakaś reklamówka po mnie nigdzie nie została i nie leży do dzisiaj. Mam nadzieję, że nie. Także jeszcze bardziej będę się starać, słuchajcie, dbać o to. E, idąc z moimi psami na przykład do lasu czy, czy, czy na pola, widząc zawsze jakiś, jakąś folię leżącą, naprawdę, słuchajcie, staram się wziąć to ze sobą i wyrzucić u siebie w domu, bo to nas nic nie kosztuje, a jakieś zwierzątko mogę uratować dzięki temu. Także zwracajcie uwagę, słuchajcie, na takie rzeczy na wycieczce. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zdobyta przez Was wiedza pomoże Wam decydować, jaki śmieć ma trafić do jakiego pojemnika. No i oczywiście, co robić, żeby nie śmiecić. E, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Was również do wypożyczania przeogromnej ilości książek ekologicznych, jakie mamy w naszych zbiorach. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa!